Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania filmiku z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. E, osoby, które pierwszy raz trafiły na ten filmik, dla Was taka informacja. W tych filmikach odpowiadam na Wasze konkretne pytania. Na pytania, które do mnie wyślecie poprzez adres mailowy umieszczony pod spodem filmiku, albo zakupicie takie pytanie poprzez moją stronę internetową. Wszelkie informacje, wszelkie dane kontaktowe właśnie znajdują się pod spodem filmiku, także zainteresowanych zapraszam do zajrzenia tam. Koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest dziesięć złotych. Dobrze, kochani, teraz przechodzimy do czytania. Osoba, która dzisiaj jako pierwsza zgłosiła się do mnie, pani Bożena. Pani Bożena podaje mi tu swoją datę urodzenia i pani Bożena pyta o relację. Pierwsza relacja, pierwsza znajomość, o jaką pani Bożena pyta, jest to znajomość z panem Tadeuszem. I tutaj mam datę urodzenia pana Tadeusza. I pani Bożena chce wiedzieć, o co właściwie mu chodzi. Dlaczego zachowuje się tak, nie inaczej? Jakie ma intencje? Co myśli? I już patrzymy. Pani Bożenko, ja myślę, że z jednej strony imponuje Pani to, że Pan Tadeusz tutaj odzywa się, jest Pani otwarta jak najbardziej na rozmowy, jest Pani miło, że w jakiś sposób zabiega, ale tak naprawdę mam wrażenie, że wcale Pani nie chce w nim, z nim w relację wchodzić. Na zasadzie, skoro nie udało się do tej pory, to pewnie się nie uda. Także generalnie z Pani strony jest tutaj ciekawość, jest tutaj um, chęć kontynuowania, raczej ja bym powiedziała takiej znajomości, niż tak naprawdę wchodzenia w głębsze relacje. A ze strony Tadeusza. Ja uważam, że Tadeusz, w życiu Tadeusza jest inna kobieta. On jest, czy jest zainteresowany inną kobietą. Natomiast to tak jakby tamta relacja także, nie wiem, nie bardzo przynosiła mu satysfakcję, jakby tak naprawdę sam nie wiedział, czego chce. Mag w odwrocie tutaj mi jednoznacznie mówi, że, w, e, że to jest troszkę taka osoba, która lubi manipulować. E, na zasadzie, jeżeli jest mu źle, jeżeli jest mu smutno, nudzi się, no to ten kontakt z panią szuka. E, ale bardziej chyba to mi wygląda na to, że on ten kontakt szuka dla samego siebie, nie wiem, żeby trochę wypłakać się czasami, wyżalić. Tak, to ma, ta relacja, tak karty pokazują, że bardziej ma być dla niego, niż tak naprawdę dla was.
Ja nie widzę, żebyście weszli w jakieś bliższe relacje na nowo, czyli ta znajomość może trwać sobie, od czasu do czasu porozmawiacie sobie, czy się spotkacie, ale, ale właśnie na zasadach takich relacji przyjacielskich. I myślę, że w tym kierunku tą znajomość Pani Bożeno można prowadzić. Na pewno nie obiecywać sobie zbyt wiele po panu Tadeuszu, dlatego że u niego jest duża zmienność, nie widzę, żeby chciał pracować nad sobą, żeby cokolwiek więcej chciał od siebie dać. Na zasadzie na tyle, na ile jemu jest wygodnie, to tak będzie się zachowywać. Poza tym tutaj pojawia mi się inny mężczyzna, Pani Bożeno, którym Pani się najprawdopodobniej bardziej zainteresuje. I tutaj ta znajomość z panem Tadeuszem od po prostu będzie znajomością. E, ok, patrzymy teraz na drugie pytanie. E, w drugim pytaniu pani Bożena pyta o znajomość z Robertem. I tutaj mam datę urodzenia Roberta. E, I chce pani wiedzieć, czy może mu zaufać i czy coś z tego będzie więcej. I już patrzę. Pani Bożena, pan, e, Pani Bożena i pan Robert. Oj, mocno nieufna jest Pani do, tutaj, do pana Roberta. Taki duży dystans ja to z Pani strony, Pani Bożeno, widzę. To tak na zasadzie niby wszystko fajnie się wydaje, ale gdzieś intuicja Pani podpowiada, że, że nie takie złoto, na jakie wygląda. I mam wrażenie, Pani Bożenko, że intuicja Panią nie myli. Pan Robert, mm, na pewno bardzo wrażliwy, bardzo ciepły człowiek, natomiast mocno niepoukładany w sobie. Może być tak, że da nadzieję, przedstawi świetlaną wizję przyszłości i nagle ni stąd, ni zowąd mam wrażenie, że to ucichnie. To, że jest odległość między wami, mam wrażenie, że panu Robertowi to pasuje, bo dzięki temu może przedstawiać siebie w takim dobrym świetle, troszeczkę naciągać fakty. Natomiast jeżeli by pani wróci, tak jak pani pisze, do domu, to może się okazać, że ten kontakt nagle się skończy.
Pani Bożenko, ja tu widzę rozczarowanie. Także mm, z, z dystansem e, ta intuicja po prostu Panią nie zawodzi. Fajny człowiek do pogadania sobie, ale mam wrażenie, że nie do relacji, nie do związku. To tak jakby on tak naprawdę szukał kogoś, z kim może sobie pogadać i pomarzyć, niż tak naprawdę kogoś, z kim może, mógłby być na co dzień. Dziękuję ślicznie Pani Bożenko. To były odpowiedzi dla Pani. I teraz druga Pani. Pani Ania. Pani Ania podaje mi tu swoją datę urodzenia. I pierwsze pytanie, jakie zadaje Pani Ania, pyta o swój stan zdrowia. Um, tutaj e, przypomnę, że ja nie jestem lekarzem i nie stawiam diagnozy takiej jak lekarz. E, ja patrzę tam, gdzie są zaburzenia energetyczne w ciele, gdzie są blokady, gdzie jest negatywna energia. E, czasem jednoznacznie to pokazuje, że w tym miejscu jest choroba, a czasem jest to informacja, że w energetyce, w aurze tam jest takie zaburzenie i z czasem może dopiero powstać. E, więc tutaj takie informacje bardziej służą do temu, e, gdzie takie zaburzenia są i jeżeli są, to po prostu należy coś z tym zrobić, oczyścić, popracować z tym. Już patrzę, Pani Ania. Stan zdrowia. I teraz tak. Pani Aniu, ja nie widzę tutaj e, jakiejś konkretnej, e, nie wiem, konkretnego problemu. E, osłabiony układ trawienny, e, bardzo dużo emocji, emocji, które właśnie mogą przekładać się na takie dolegliwości w ciele fizycznym, czyli problemy z trawieniem, czyli gdzieś tam e, z żołądkiem, mogą się bóle głowy pojawić, takie osłabienie. Ale, ale tak jak mówię, nie widzę tutaj, żeby miała Pani dolegać konkretne jakieś dolegliwości. Trochę problemów ze stawami, gdzieś tutaj ręce, stawy, barki, tutaj mocno ta energia tam Pani osiada i tam mogą się te dolegliwości pojawić, problemy ze snem. Takie, ja bym powiedziała, drobne rzeczy, które mogą powodować, że Pani czasem czuje się chora. Pani Aniu, tutaj proszę spróbować właśnie gdzieś poszukać oddechu, jakiegoś relaksu. W ogóle Pani tutaj w drugim pytaniu, czy poradzi sobie Pani w przyszłości z lękami? No właśnie, te myśli, te lęki powodują to, że Pani powoli zaczyna odczuwać dolegliwości w ciele fizycznym. Tak jak mówię, nie są to symptomy konkretnej choroby, ale gdzieś właśnie emocje, które osiadają na ciele fizycznym. Wspomniała Pani wcześniej tam w buzi coś się urobiło. I tutaj karty mi znowu pokazują takie mechaniczne uszkodzenia i jakby to już zaczyna się iść w dobrym kierunku, także tam inaczej goi się to i, i tutaj nie będzie Pani miała z tym problemów. Natomiast tak, czy poradzi sobie Pani z lękami? Takie pytanie tutaj mi Pani w przyszłości zadaje. Czy sobie Pani poradzi? Uważam, że sobie Pani poradzi jak najbardziej z tymi lękami, natomiast samo nic się nie dzieje. Tutaj, Pani Aniu, mam wrażenie, że ta cała sytuacja, koronawirus, te problemy, które z tym się zwiążą, spowodowały to, że Pani z, z każdej strony widzi zagrożenie. No i właśnie trzeba tutaj zacząć pracować nad poczuciem bezpieczeństwa. Jestem bezpieczna zawsze i wszędzie, niezależnie od, od okoliczności. Na siłę zmienić myślenie. Jeżeli gdzieś pojawi się myśl, Boże, coś mi zagraża, z automatu na siłę sobie powtarzać, jestem bezpieczna. I jakby to jest jedyna rada, żeby nad tym zapanować. Czy sobie Pani poradzi? Karta Brama, ósemka kielichów pokazuje, że z chwilą, kiedy Pani na to sobie pozwoli, kiedy e, przestanie tak naprawdę mm, cały czas skupiać się e, na, na tym, e, co może Pani e, zagrażać. Wyjść trochę na dwór, robić więcej spacerów. Ja rozumiem, że teraz jest kwarantanna, nie wiem jaka jest sytuacja tam, gdzie Pani jest, czy można wychodzić, czy nie, ale jeżeli ma Pani możliwość właśnie na świeżym powietrzu spędzić chwilę czasu, proszę to robić. Także tutaj karty pokazują na ciało fizyczne, żeby zwrócić uwagę większą. Zdrowe żywienie, wprowadzić sobie jakąś dietę, czyli tak zacząć dbać o siebie i myślę, że to będzie, da Pani takie poczucie, że Pani coś konkretnego robi i te lęki się po prostu uspokoją. Czyli jeżeli zacznie Pani zwracać uwagę na swoją dietę, więcej jakiegoś takiego relaksu, z automatu Pani podświadomość uzna to, że coś Pani robi i że wtedy daje to Pani poczucie bezpieczeństwa. Także w ten sposób bym odpowiedziała na to, na Pani pytania, Pani Aniu. Nie widzę tutaj zagrożenia, nie widzę tutaj, żeby nagle miało coś niefajnego się zadziać w Pani zdrowiu, także na spokojnie do tego podejść. Proponuję sobie dzisiaj zrobić kąpiel w słonej wodzie, na wannę wody pół kilo soli i w takiej solance się wykąpać razem z głową, potem to spłukać. Jeżeli nie ma Pani wanny, to w misce zrobić sobie takie, taką solankę i po prostu taką solankę, w, solanką wymyć się gąbką. Jest to bardzo fajne oczyszczenie energetyczne, także to powinno Panią troszkę uspokoić i lepiej będzie się Pani spało.
Dziękuję ślicznie. E, moi kochani, to były odpowiedzi dla osób, które zgłosiły się do mnie. Jeżeli Wy mielibyście ochotę, serdecznie zapraszam. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo spokoju, dużo radości, dużo miłości. Pozdrawiam cieplutko.